Dziękuję ci. I za ten wieczór, i za kilka wspólnych lat.
Cześć.
Cześć. Wy się w zasadzie nie znacie. To jest Agnieszka, moja była żona, a to Iza, moja dziewczyna.
Domyślam się. Miło mi panią poznać.
Iza, może mówmy sobie po imieniu.
Oczywiście, Agnieszka. Chciałam tylko ustalić z Robertem grafik opieki nad Mają.
No a nie widzieliście się dzisiaj rano w sądzie?
Tam było takie zamieszanie, że kompletnie wyleciało nam to z głowy.
No, skoro już tutaj jesteś, może napijesz się kawy, herbaty?
Córka na mnie czeka. Może następnym razem. Trzymajcie się.
Ucałuj ode mnie Maję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Nie odpisywałeś na SMS-y, martwiłam się.
Przepraszam, to był ciężki dzień, a prosto z sądu poszedłem na piwo.
Ale z nią?
A nie, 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 z Maćkiem i Radkiem. Skończyli pracę. A Agnieszka zadzwoniła potem.
A <laughs> co tutaj się działo?
No co, no miałam ochotę napić się wina. Przyjechała Agnieszka, zaproponowałem jej kieliszek. No wiesz, tak dla uczczenia naszego rozwodu.
Ja też bym się chętnie wina napiła. Patrząc na etykietkę, chyba jakieś dobre.
Bardzo dobre. Na zakończenie pewnego etapu w życiu.
Wolałabym, żebyś myślał o tym dniu jako o początku czegoś nowego.
Przyniosę ci kieliszek.
Poproszę. Nie chcę zarzucać Roberta pretensjami, szczególnie w taki dzień, ale nie podoba mi się to. <laughs> Nie ma czasu odpisać na SMS-y, bo popija wino ze swoją byłą żoną? <laughs> Słabe to. Ja rozumiem, że oni mają dziecko wspólnie, ale bez przesady. Może ta Agnieszka to taki pies ogrodnika? Sama nie chce, a inny nie da?